Nie było żadnych wątpliwości co do źródeł tej złej sytuacji i co do ludzi odpowiedzialnych za złą sytuację, czyli za uzasadnione podejrzenia o próbach nielegalnego lobbingu. I po to, aby reputacja nadszarpnięta, przynajmniej jeśli chodzi o niektórych ludzi, żeby tę reputację odbudować, trzeba bezwzględnie sięgnąć do całej prawdy. I temu będą także poświęcone działania, o których jutro Państwa poinformuję. Po drugie, trzeba będzie rozstrzygnąć ostatecznie kwestię nadużywania służb specjalnych do polityki. Nie może być tak, i to chcę podkreślić z całą mocą, że na polityczne wybory, na funkcjonowanie ciał konstytucyjnych wpływ ponadstandardowy mogą mieć służby specjalne. I po trzecie, to jest oczywiście pokazanie w Platformie, że mamy siłę, żeby ten cios, bo to jest poważny cios w reputacji niektórych ludzi Platformy, żeby umieć